Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Kontynuujemy serię zwycięstw w trybie Szturm.
Get some.
Dzisiaj zagram z Zhong Kuiem. To wy na pewno już widzieliście po miniaturce i po tytule odcinka, a ja dopiero teraz się dowiedziałem, jak się zamienił ze mną koleżka. Co to tak nierówno mi leży na uszach? Mam krzywe uszy chyba. Fajny team, o ile będzie Loki umiał grać. Bo Loki może robić top damage tylko. Ale że już Lokim mam wygraną grę, czy nie? Nie wygrałem wtedy Lokim. A, no trudno. A może wygrałem? Nie pamiętam. Napiszcie mi w komentarzu, czy wygrałem, czy nie. To było kilka odcinków wcześniej. O, też mają Zhong Kuia. To zaraz zobaczycie, bo pod kamerką było ukryte. Rain, Skadi, Cerber, Zhong Kui i Danzabaru. Wydaje mi się, że mogą mieć troszkę lepszy team niż my. Ale damy radę. Będzie jakieś wyzwanie.
This ain't my first rodeo, cowboy. Pay attention, you might learn something.
I wszyscy się załadowali. Atak, pełny atak mu składam chyba. Gdzie jest Kronos? Tutaj.
Give me that.
Oczyszczenie na Cerbera się przyda. I kostka. Albo niech będzie to. No co, tylko sam tu jestem? Zastanawiałem się pewnie jeszcze, co kupić.
Please.
Please.
No i fajnie. Mogłem się oczyścić, ale no... Niepotrzebnie Kukulkan ich zaatakował.
An ally has been slain! Enemy has been destroyed.
Przeżyje? Razem przeżyliśmy.
Machine breaks down.
No, przynajmniej tak się mogę troszkę leczyć. Co za team mi się trafił? Tylko ja potrzebowałem leczenia, to sobie wzięli kulkę, jak nikt tam u nich nie potrzebował zbytnio.
An ally will be remembered.
No nie będę na nich czekał. No ładnie się wbiło w nich. Ale nie przeżyję. Zostaw mnie, demonie. Teraz ty mnie lecz. Zaczeka? No, zaczekał. Miło z jego strony.
No i zużyłem teraz oczyszczenie. O, trafiła w tarczę. Ale nie fajnie.
Tell them what time it is, fellas. You about to cross the line.
No oni to będą zabijali miniony beze mnie. Samym tym mnie zrobiła. Starter. Pod regenerację HP idę dużo, dużo, dużo. A będziemy stać na to? Nie, 200 będzie brakowało, to nie. Starter. To i oprócz tego jeszcze złożę może to.
Oh, yeah.
Ile mam? 0,22. Nieźle. Nieźle się to wszystko zaczyna dla mnie.
Tower is under attack.
No i co? Już nie mam 1/3 HP.
I'm building stacks.
O, ja pierdolę.
You shall rise.
O.
Your middle tower is under attack. An enemy has been slain.
You look cut up.
Mogłem tym Lokim grać.
Take this jungle buff. Follow me.
No i poszli po kulkę i zginą teraz.
Save your allies. You're our only hope.
A to było oczywiste.
Your middle tower is
Nie, żebym to ja miał najgorsze staty, ale... Skadi do dobicia.
An enemy has been destroyed.
Udało się kogoś tam zabić. Nie poszło na marne.
An enemy was annihilated.
Idę.
Gang! I'll attack!
Makes it to the double kill.
A nie ma ich tu już. <laughs> O rany.
Triple kill. They're all fired up. Awesome kill.
Przeżyje? Nie przeżyje.
That's it. I'm out.
Nie wiem, czy to było warte, no ale trudno, musi tak być.
I have PC? Nice.
Your middle tower is under attack.
A, że złożyli ten sam item. No ale to co? Przecież on nie jest dla teamu. Przeżyje? Ups.
Ally will be remembered.
Będzie po mnie. No i pięknie.
Double kill.
Co jak my to gramy? Czy tak przegrywamy bardzo? Nie mamy tanka porządnego. 3-4 chłop ma. Prawie wszystkie topki.
Your middle tower crossed the line. Your middle tower has been destroyed.
Może ja powinienem tanka złożyć.
Your middle tower is under attack.
I co, wtedy Shiva będzie DPS-em. Co za głupota.
Your middle tower has been destroyed.
Ally spark has been extinguished. An ally has been slain.
A on się tam wbił w nich.
Ally will be remembered.
Troszkę ich tam obiłem teraz. Ale co z tego?
Your middle phoenix is under attack.
Jak prawie zginąłem.
Just trying to get home, man.
No, zróbcie coś. Nox, masz ulta?
An enemy
Nawet się wyleczyć nie dadzą. Co, no, ciężko, tak jak nie ogarniają gry. Chociaż się wyleczyłem troszkę. Ale i tak mnie obił.
No bez jaj, że... Że wyszli spod wieży. Kradzież zdrowia. Polinomikon nie, to będzie dobre. Albo nawet ten amulet. Dodaje 15 punktów mocy dla wszystkich oraz 12% do magicznej kradzieży życia. To też to złożę później chyba. Ten amulet. Cała drużyna skorzysta.
Spark has been extinguished. Save your allies. You're our only hope.
On my way.
An enemy has been slain.
I ciekawe, czy będę mógł kraść tyle życia, że mnie nie zabiją. Ten ultuje. O, przeżyłeś. Ale zginiesz zaraz. No już troszkę lepiej poszło teraz. Nie zginąłem tak głupio i szybko. Ale wyleczyć się na pewno nie dadzą. Czemu? Myślałem, że we mnie poleci.
An ally will be remembered.
<laughs> Poleciał na killa. No nie pozwolą się wyleczyć. Dobra, teraz go zabij. Nie trafił jeszcze tym. I przez niego zginąłem. Nie, no obu nas zabił.
Upping it to a triple kill!
Ile mogę maksymalnie w ogóle kradzieży zdrowia? 48 na 70 mam. Może już nie składam więcej, bo jeszcze tu mi da ulepszenie tego dużo. Na 20, o ile przetrwamy do 20 levela. To złożę i to, Tahuti teraz. Potężny Kukulkan nie trafił niczym, no. Ale potężny Zhong Kui też się nie ma czym chwalić. 3-7 mam.
Dobra, zginie. Pięknie. I teraz możemy spróbować się wbić. Nie zdążę. A jeszcze mnie ona odrzuciła od niego. A trochę obity jest. Chodźcie, uleczę was. Tamten sobie ucieka, to niech sobie ucieka.
Your middle phoenix is under attack.
No widzicie, nie dadzą mi się nawet poleczyć.
An ally will be remembered.
17-32 mamy staty. Tylko ten nie ma na minusie stat. Shiva. No ale też powinien nam tankować. Jakby był dobrym tankiem, to byśmy tak nie ginęli wszyscy.
Your middle phoenix is under attack.
O, zmarnował ulta.
Allied soul is no more.
No. Najlepiej to grać swoją drużyną, nie? To wtedy
Your middle phoenix has been destroyed.
idzie się dogadać, a tutaj to grają randomy i sami sobie wszyscy przeszkadzamy.
Is under attack. Do you want to be shut down?
Nie no, jednego zabiłem, ale więcej nie dam rady już. Szczególnie, że Skadi tak blokuje tym jej kotem.
Enemy has been destroyed. Enemy was annihilated. An enemy was obliterated.
Ostatni im został, Zhong Kui, co on składa w ogóle? A, zapomniałem o tym kiju czarnoksiężnika. Co dużo HP daje. <clears throat> Może to złożę? Tahuti, no i ten kij będzie spoko, myślę.
No, zaczekam, 30 mi brakuje. Jeszcze kilka lat temu nie było problemu znaleźć czwórkę znajomych. Teraz to jest martwa gra niestety. Tak, zgadzam się z tym, ale oni sami zaszkodzili. Hi-Rez sam zaszkodził tej grze, bo zaczęli przerzucać się na tego Smite'a dwójkę, a Smite dwójka jest nie do... żeby nie mówić brzydko, niedokończony. I od 2 lat tracą tylko graczy na tym procederze, zamiast sobie, wiesz, powoli, powoli zbierać gdzieś tam w tle. Nie przeżyję. Kurde, źle zrobiłem, że się wbiłem.
You've been slain.
Mądre umysły myślą podobnie, mówią tak. Albo co najmniej możemy mieć rację.
An ally has been slain.
No już nie wybroni. Nie wybroni Nox. A, Skady się na nią rzuciła.
Wipe out!
Napiszę jeszcze no mage. Ale jak tu bez tanka grać? Ostatecznie teraz ogromna ilość graczy nie gra ani w jedynkę, ani w dwójkę, dokładnie. Dziękuję za ten nieudany odcinek i zapraszam do następnego. Na pewno już będzie wygrany. Jest na środku ekranu. Dzięki, że byliście. Lajkujcie, subskrybujcie. Cześć, pa.